Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj.
Oh!
Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę.
Oh!
Dajcie mi chociaż spróbować kremu.
Oh!
To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Mmm, pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina. Kontynuujmy, mamy nowe danie.
No.
Tym razem ja otworzę.
Come on!
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli! Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila.
No.
Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. Mm, to niezły pomysł. Spróbujmy, Julie.
Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Polisz to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila. Mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No polisz w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny chupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać. Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Auć, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manikiur?
Gotowe. Co dalej? Próbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa czupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad. Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super. Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę. Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać.
O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hey!
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę.
Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję?
Hmm.
Mam pomysł! Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne.
Hmm.
Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne.
Hmm.
Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam.
Hmm.
Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty.
Hmm.
Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już.
Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne. Wow! Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak! Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję. Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La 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 la, moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco.
Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego hagi-wagi. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy. Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączka otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani.
Okej. Minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu. Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz D J-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym D J-em. Podoba